Utwardzają się parą wodną, a po wdechu taką zajecę, tak?
Ładnie, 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 ładnie.
No, w ramach ferii na zajęciach warsztatowych uczestnicy wykonali modele balonów na ogrzane powietrze i modele szybowców halowych. No, planowaliśmy jeszcze dzisiaj rozegrać zawody balonów na ogrzane powietrze, ale niestety aura nie dopisała, także to w terminie późniejszym. Natomiast jeżeli chodzi o modele szybowców, to tak jak widać, pierwsze koty za płoty. Wyniki może nie były oszałamiające, ale od czegoś trzeba zacząć. Ja mam nadzieję, że jest taki pomysł, żeby jednak te zajęcia kontynuować. Także myślę, że zainteresowanie było spore, jak na tutejsze warunki i myślę, że takie zajęcia są potrzebne. Zawodnik wykonuje dwa loty i do generalnej punktacji zapisujemy ten lepszy. Wszystko jasne? Czyli wychodzi zawodnik, rzuca dwa razy i z każdego...
Na początku to budowaliśmy balony z bibuły takiej, a potem zaczęliśmy rzutki konstruować. Trzeba najpierw tak przypiłować, żeby tak idealnie było, a potem skleić już trzeba.
Trzecie miejsce Szymon Kmiecik. Zapraszamy.
Bardzo gratuluję. Dyplom, proszę bardzo. I tutaj taki upominek.
Brawa panowie, brawa! Drugie miejsce Filip Grzegolec. Brawa, brawa panowie!
Gratuluję.
I proszę tutaj
Trzecie miejsce. O, przepraszam, pierwsze, tak. Kundera Tomasz, zwycięzca.
No właśnie, a tutaj mamy zwycięzcę, dobra. Gratuluję, proszę dyplom.
Gratuluję.
I